Zarówno ten serial, jak to właśnie trafnie ojciec nazwał, z tym raportem na temat praworządności Trybunału Konstytucyjnego, dawniej Komisji Weneckiej i tak dalej, zarówno ten serial, jak i wczorajsza publikacja kolejnej tam już opinii w tej sprawie Komisji Europejskiej w powiązaniu z wizytą pani, pani Mogherini, czyli szefowej unijnej dyplomacji, zarówno sam ten serial, jak i tą w powiązaniu z wizytą szczególnie, można nazwać właśnie metodą kija i marchewki. Otóż Komisja Europejska właśnie z jednej strony publikuje dokumenty, które są takie twarde, wzywające Polskę do publikowania tych orzeczeń, nielegalnych orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, czyli Komisja Europejska postawiła się po stronie opozycji politycznej w Polsce. Dobrze wiemy dlaczego, po prostu opozycja zapowiadała to wielokrotnie, że będzie napuszczać Brukselę na rząd polski. Niewątpliwie tutaj szef Rady Unii Europejskiej Donald Tusk też ma coś do powiedzenia w tym napuszczaniu Komisji Europejskiej na, na rząd w Polsce. A z drugiej strony wysyłane są sygnały bardzo pojednawcze. To znaczy właśnie pan Timmermans, gdy udziela wywiadu, gdy rozmawia z, z panią premier przez telefon, to jest kurtuazyjny, mówi, że nie należy się niczego obawiać, nie jest tak źle. To samo oczywiście dzisiaj pani Mogherini, szef dyplomacji unijnej, bardzo wiele komplementów pod stroną rządu polskiego i w ogóle Polski wypowiedziała, dlatego że po prostu Unia Europejska potrzebuje Polski. Pani Mogherini przypomniała rzecz najważniejszą. Polska jest bardzo ważnym krajem Unii Europejskiej, silnym krajem. Przypomnijmy rzecz, której niestety w mediach dość mało słyszymy, szczególnie tych właśnie takich antyrządowych, że, że Polska ma jeden z najwyższych wzrostów ekonomicznych w tej chwili w Europie i że na ten rok, pod koniec roku jest przewidywane prawie cztery procent wzrostu, gdzie w innych krajach jest to na poziomie zera, niekiedy na poziomie recesji. Więc Polska jest doceniana jako bardzo ważny, rozwijający się kraj ekonomicznie, szczególnie od roku, gdy system polityczny został skoordynowany w Polsce. I to pokazuje, że my nie możemy się przejmować właśnie tymi opiniami, bo one są często robione, jak to się mówi, na użytek własny. Komisja wydaje te opinie po to, żeby też trochę przykryć inne problemy, z którymi sobie komisja nie potrafi poradzić, jak masowa imigracja, nielegalna imigracja na teren Unii, liczona w milionach rocznie, ponad milion osób rocznie. Na ten rok również jest przewidziane, zapowiedziane, przewidywane ponad milion imigrantów nielegalnych, podczas gdy Unia już jak gdyby trzeszczy w szwach od tej nielegalnej imigracji, nie potrafi sobie z tym poradzić. No więc taki właśnie kwiatek, jaki tutaj ofiarowała opozycja komisji, jest bardzo użyteczny. Można pogromić kogoś, zganić za rzekome nieprzestrzeganie prawa, podczas my dobrze wiemy, że cały problem powstał w tym momencie, gdy poprzedni rząd, poprzednia koalicja po prostu nielegalnie mianowała trzech sędziów. Po prostu niezgodnie z ustawą. No i od tego się zaczął cały galimatias, a teraz oczywiście szuka się winnego, ale nie tam, gdzie trzeba. Natomiast komisji to jest bardzo użyteczne, bo może mówić właśnie dbamy o praworządność, przestrzegamy traktatów. Komisja Europejska zgodnie z postanowieniami traktatu o Unii Europejskiej jest odpowiedzialna za przestrzeganie prawa, ale jest odpowiedzialna też za bezpieczeństwo w ramach swoich kompetencji, a tutaj dobrze wiemy, że Unia Europejska nie potrafi zapewnić bezpieczeństwa na dzisiaj obywatelom Europy, więc zamiast mówić o bezpieczeństwie, lepiej właśnie powiedzieć o jakichś tam problemach gdzieś w Polsce, jeszcze w powiązaniu z Węgrami. Ja myślę, że to będzie tak samo jak właśnie w przypadku wspomnianych Węgier. Było dużo szumu, natomiast gdy zorientowano się, że rząd węgierski nie zmienia swojej polityki, jest rządem skoordynowanym, mającym większość parlamentarną, stabilną, to oczywiście tutaj Unia Europejska zrozumiała ten sygnał polityczny i przestała gromić Węgrów, tak samo jak przestanie gromić Polskę. Tym bardziej, że czas gra na korzyść naszego kraju. Zbliża się szczyt NATO w Warszawie już za niecały miesiąc, siódmego ósmego lipca, a więc w przyszłym miesiącu mamy bardzo ważny, dwadzieścia osiem krajów przyjeżdża do, do, do Polski. Oczywiście główny problem to bezpieczeństwo na wschodnich granicach NATO i tutaj bez Polski, każdy dobrze wie, bez Polski tego bezpieczeństwa się nie zapewni. Więc Polska jest jednym z kluczowych graczy politycznych, militarnych w Europie. No i po prostu Unia Europejska potrzebuje naszej, naszego kraju, stąd właśnie to pohukiwanie, to raczej taki ukłon w stronę przewodniczącego Rady Europejskiej Donalda Tuska, ukłon pod adresem opozycji polskiej, ale to widać już wyraźnie, że to się wszystko zaczyna rozchodzić po kościach, mimo tych właśnie gromkich tam słów i deklaracji, bo przecież nikt nie chce tutaj Polski eliminować z tej gry. Liczono na to, że po prostu rząd polski się ugnie pod tymi raportami, pod tymi opiniami, pod tą Komisją Wenecką i tak dalej, i tak dalej. Gdy zorientowano się, że tutaj jest stabilna sytuacja polityczna, linia, że tak powiem, wyjaśniania tych problemów, oczywiście też w dialogu, tutaj nikt się nie odwraca plecami do, do instytucji unijnych, no to po prostu zaczęto rozmawiać o rzeczach poważnych. Ja to widziałem bardzo wyraźnie, jak był pan premier Morawiecki w Brukseli, gdzie właśnie też dzień po tym, jak kolejny tam była odsłona tej, tego, tej, tej przepychanki o, oczywiście o Trybunał Konstytucyjny, Nagle atmosfera ucichła na parę dni. Pan premier przyjeżdża, mówi o rzeczach bardzo konkretnych, o kwestii skoordynowanej gospodarki, o kwestiach podatków, o kwestiach budżetowych. I to po prostu język konkretów. I jak gdyby tutaj każdy uznał, że tak ważny kraj jak Polska, mający tak duży wzrost gospodarczy, będąca tak dużym konsumentem dóbr, również produkowanych za granicą, to po prostu jest gracz, z którym trzeba rozmawiać poważnie, bo ma poważnych polityków, prawda, i, i oni domagają się szacunku dla siebie i dla swojego kraju.
Panie ambasadorze, czy gazety na Zachodzie rozpisują się szeroko o tych kwestiach, o tych problemach, o których polska prasa i telewizja informuje no, praktycznie każdego dnia w kwestii Komisji Europejskiej?
Tutaj, tak, tutaj właśnie widać, jak bardzo rzeczywistość medialna w Polsce, i dobrze, że można chociaż gdzieś to próbować wyjaśnić słuchaczom właśnie Radia Maryja, że ta rzeczywistość medialna w Polsce, ona jest naprawdę zniekształcona w stosunku do rzeczywistości europejskiej. Dlatego, że zarówno w mediach, które co dzień są po prostu wyciągi z prasy rozsyłane w kilkudziesięciu przynajmniej najważniejszych tytułów, tam ani jednego zdania się nie znajduje na temat właśnie tego Trybunału Konstytucyjnego. To jest robione, jak właśnie powiedziałem, na użytek własny, w jakimś tam celu, żeby kogoś, że tak powiem, na kogoś pogromić. Numer jeden dzisiaj to jest problem nielegalnej imigracji i na ten temat się rozpisują media. Numer dwa to jest zbliżające się referendum w Wielkiej Brytanii i oczywiście w mediach anglosaksońskich, no to jest numer jeden, to jest temat numer jeden, gdzie w ogóle też właśnie nie mówi się o, o jakimś Trybunale Konstytucyjnym. No na przykład Holandia, która właśnie kończy w, w tym miesiącu prezydencję w Unii Europejskiej, no tam się nie mówi o Trybunale Konstytucyjnym, bo tam nie ma Trybunału Konstytucyjnego. <laughs> Luksemburg, o czym kiedyś była mowa, szef Komisji Europejskiej pochodzi z Luksemburga, rząd Luksemburga chciałby zlikwidować Trybunał Konstytucyjny jako nieużyteczny. W, oczywiście w, na przykład w Wielkiej Brytanii też nie ma Trybunału Konstytucyjnego, dlatego że tam nie ma konstytucji, bo jest taka tradycja, że nie ma konstytucji. Się mówi, że każdy Brytyjczyk konstytucję nosi w swoim sercu. I inna kultura po prostu, inna tradycja anglosaska, a nie kontynentalna. No więc o czym my mówimy tutaj? Ktoś wydumał jakiś problem. Ja myślę, że panom sędziom, przypomnijmy, Trybunał Konstytucyjny powstał w stanie wojennym w Polsce, założony przez generała Jaruzelskiego po to, żeby pokazać, że mamy tu jakąś czapę, prawda, że niby ktoś tutaj nas kontroluje. Ale zachowania szefa Trybunału są po prostu polityczne. I ten pan zachowuje się jak polityk, a nie jak sędzia. Nie ma ani jednego w Europie, no to, to mogę powiedzieć, bo tak jak mówię, przeglądam, na przykład jest problem sporów o Trybunał Konstytucyjny we Włoszech, gdzie Włosi dyskutują na temat swojego Trybunału Konstytucyjnego, bo tam nie obsadzono ciągle pełnego składu, Ale to jest marginalny problem. Na pewno się nie mówi to w porównaniu z polskim Trybunałem. Włosi mają swój problem z Trybunałem Konstytucyjnym, ale który zajmuje, ja bym powiedział, może ułamek procenta doniesień prasowych. Raz na parę miesięcy coś tam się pojawia, że no ciągle jest tam jakiś wakat i tyle. Włosi zajmują się innymi problemami. Także, ale, ale śledząc prasę właśnie zagraniczną, to nie spotkałem żadnej opinii szefa Trybunału Konstytucyjnego czy sędziego na tematy opozycji, na tematy działań Sejmu czy, czy parlamentu. No to nie jest rola Trybunału Konstytucyjnego. Ktoś tutaj pomylił sobie rolę i to tylko widać, jak bardzo segment polityczny, czy też nieformalny grup wpływów, nazwijmy rzecz po imieniu, ma wpływ na, na y, sądy polskie. Po prostu w sądach polskich nie było, nie było y, po prostu tego, co, co się nazywa weryfikacją. Nie było po prostu jakiegoś takiego bardzo rzetelnego przyjrzenia się, kto jak komu służył za czasów totalitarnych. Węgrzy rozwiązali to w sposób bardzo prosty, jedną ustawą po prostu uznając wyczerpanie i, i że tak powiem, problemy pewne osob- osobowościowe sędziów, którzy pracowali w czasach totalitarnych. No, z wiekiem sześćdziesięciu lat podziękowano wszystkim sędziom, przeniesiono na emeryturę, państwo jeszcze ponosi duży tutaj i potraktowano bardzo grzecznie, bo przecież państwo płaci tym ludziom po sześćdziesiątce duże emerytury, odprawy, czyli jak ktoś chce sobie dorobić jako radca, to też może. I myślę, że ten przykład węgierski no, jest jak najbardziej godny naśladowania. Jeżeli budujemy naprawdę nowe państwo, no to jednak z nowymi ludźmi i to, to wszędzie się odbija, to w dyplomacji widać, w administracji, w biznesie, państwo również prywatnym, bo tam są przecież też nasyłani prokuratorzy, niektórzy jeszcze do niedawna byli po to, żeby niszczyć biznesmenów niezależnych. Więc po prostu jest takie piękne powiedzenie, ja często używałem go w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, mówiąc, dlaczego trzeba nowych kadr świeżych. No to jest biblijne przypomnienie. Ja, ja jestem pod wrażeniem wspaniałego porównania, gdy jest mowa o nowym winie, które trzeba wlewać do nowych bukłaków. No piękne słowa Pana Jezusa o tym, że jeżeli chcemy mieć nowe wino, no to musimy je wlewać do świeżych bukłaków, bo nowe wino po prostu fermentuje, jest aktywne i rozsadziłoby stare bukłaki, bo to jest stara skóra. A gdybyśmy wlali stare wino do nowych bukłaków, to też ono by się zepsuło, dlatego że po prostu zepsułoby tę świeże, świeżą skórę. Więc nowe wino trzeba wlewać do nowych bukłaków. I teraz jeżeli mamy nowe struktury państwa, nowe państwo, no to musimy mieć nowych ludzi po prostu, których jest bez miaru, bym powiedział, bo dzisiaj młodzi ludzie są świetnie wykształceni, powiedzmy sobie szczerze, o, o wiele, wiele lepiej niż trzydzieści lat temu, znają języki obce, no trzeba ich po prostu zatrudniać do, do działów administracji, sądownictwa, prokuratury i tak dalej, i tak dalej.
Przyjrzeć się kto jak sądził i umiejętnie zrobić to, co w innych krajach ładnie zrobiono w Europie Wschodniej, właśnie jak chociażby na Węgrzech. Myślę, że to jest odpowiedź na bardzo wiele bolączek, również medialnych, no po prostu dziennikarze, którzy są dziećmi resortowymi, nie tylko w sensie, bym powiedział, rodzinnym, ale takim mentalnym, bo ja znam wiele przykładów również w administracji, gdzie młody człowiek przychodził, ale orientował się, że są stare bukłaki wszędzie, no więc on, mimo że był młody, to udawał stare wino, prawda? <laughs> I przyjmował, że tak powiem, postawę konformistyczną. Myślę, że czas, żeby po prostu również właśnie w dziedzinie medialnej czy, czy w dyplomacji zacząć wlewać nowe wino do nowych bukłaków.